Witam Was. Ja jestem mister MrFilipasM i to jest z tego, no to jest trzecia część reklamy serwera World of Pirates. E, tak, mam całą zbroję diamentową, ale nie chcę jej zakładać, żebyście widzieli moją głowę. Tak. Em, zobaczcie, dzisiaj trochę omówimy grify i szałasy. Zobaczcie. Gdyby, albo no jeszcze o kradzieży. Zobaczcie, i nie mogę, zobaczcie, mam nawet too many items. Klikam i mi pokazuje, że nie mam uprawnień. No i zobaczcie, i tyle się namęczyłem, żeby to wykopać. I co? I co? Jakby ktoś mi to ukradł, to ja bym się tak wściekł, że nie macie bladego pojęcia. Jak się walczy na przykład w Netherze, to się dobywa niezłe rzeczy. Nawet to, na kolczugę. Ktoś ma cheatem. Eee, diamenty za wygraną. E, w każdym razie mówiłem, że jestem hojny. No to. Pokażę wam... Czekaj. E, poczekajcie. E, ja sobie wejdę do piekła, zobaczę jak... Jak ich mogę wytępić. Zobaczymy, czy ktoś tam jest do wytępienia. Jak ktoś tam jest, to się cieszę, jak nie, to się smucę. Pierwszy raz mi się tak długo ładuje, a to pewno, że Fraps się, wiecie, wyniszczyli to. Niedobrze za bardzo. No, widzę, że nikogo nie ma. No to smutno. Ojej, no czemu to się tak długo ładuje? Tego nie rozumiem. Nawet jak Frapsem kręcę. Słuchajcie, filmiki najdłużej to mogą mieć piętnaście minut, bo... Cheater. Cheater. W każdym razie, no... Bo... Bo mam limit. Jakbyście mi... E, hak, zmienił sobie nick. Em, <laughs> to było dziwne. Kasza. Dobra. Em, dobra. Krystianow jest cheaterem. Krystianow jest cheaterem. Wy, wy mu piszcie modre Q. Wiecie, modre Q Krystianow dwanaście grifuje. No, zobaczcie. To jest szałas. No, nawet nazwa jest. Znaczy szałas. Brabrol kropka p l, czyli Mudzin. Nie wiem, czy on gra teraz, ale dobra. To pewno ten daje pupy za dwa garnki zupy jarzynowej. Yy, dobra. Mm, to, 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 to jest on prawdopodobnie. Ja tylko przypuszczenie. Um, creative mają. Um, co by wam pokazać dzisiaj? Przejdziemy się okolicą brzydkich domów. Tak. Brzydkich domów.
Nie wiem, kto to jest, um, ale zobaczcie. Jak się widzi taki dom, to jak można nie dostać kuboida i takie coś zgrifować? To trzeba być jakimś wielkim jełopem, żeby czegoś takiego, takie coś takiego zgrifować. Nieważne. Next kropka P L. On tutaj nie mieszkał. On to okradł. Moim zdaniem to okradł. Nie wiem, jak wy. Fuj. Um, no, ym, kurde. Um, albo to zobaczcie. To nie jest nawet w budowie. A zobaczcie, jakie brzydkie. No. Nie wiem, jak wy, co wy o tym sądzicie, ale to tak trochę niesymetrycznie. Jakby był taki wiatrak, to to by było ładne nawet, trzeba przyznać, ale no, o, to jest ładne, zobaczcie. Ale jeszcze dokończmy ten temat na ten domek. Jak się woła kuboida na, o taki domek, to się zbiera na żyganie. Bo jak się, bo jak się woła takiego kuboida, no to żyganie jest, po prostu się zbiera. Teraz dla mojego kolegi info, żeby nie było. Brzydką chatę zbudował. Bardzo brzydką, ale też tu mieszkam. Mm. Sugieres. Na War Bazar dwa prosto i w lewo, tak. Dom zbudowany przez Dragona i Sugieresa. Um, dobra, jeszcze dla Dragon Sword kropka p l. No i brzydkie to jest. Miałem komentatora, nie wiem, czy on tam dalej jest. Halo? Nie ma go. Mm. Jakby to było takie wysokie, to by to by było ładne. To jest z C T S G moim zdaniem skopiowane. Albo na to patrzcie. Epic. Gracz plus grief równa się ban. Tak. Kościołek w budowie. Wybudowali Christianów i Waptur. No, jestem pełen podziwu. Też tak umiem budować. <laughs> Dobra, podobnie. Um, dom gracza Ronaldo. Dobra, jestem prawie codziennie. Co to jest w ogóle? Wnętrze. Kur. Dobra. Skończymy to chyba na tym domku, chociaż jeszcze. Serwer jest estetyczny, wchodźcie, proście mnie o jakieś itemy, jeżeli jest, jeżeli chcecie coś, ale jed-, najwyżej o diamenty i patyki, no bo wiecie, nie wiem, czy wam pokazywałem warp, mięso, łojeny. Mm. Tutaj tam jest lawa na górze i tam jest spawner świnek. One tam spadają i wiecie, paląca się spada do lawy i... Znaczy pali się, spada na dół, ginie i w ten sposób mamy przypieczone. Hmm.
Po namyśle. Um, może bym sobie wziął Ender Pearl, żebym wam pokazał bardzo ładny widok, który chyba kręciłem wcześniej, ale, ale chyba się nie nagrało. Albo się nagrało bez głosu. Yy, tak. Um, wow. Sporo tego wykopali. Hmm. Eee, wejdę może gdzieś tutaj, może nie wiem, gdzieś na, na wzgórze, coś tak. Um, James, to się pisze Ratosz, Jełopy. Um, pozdrawiam tych, co grają. Mam nadzieję, że obejrzą moje filmiki. Kurde, węgiel. Um, <clears throat> że obejrzą moje filmiki. Wszystko jest w opisie, tak chyba też gadam kilka razy. Um, nie wiem, ostatnio mam kiepsko z oglądalnością, czy tak jakoś. Chciałbym, żebyście mnie polecali na innych kanałach, jak wam się podobają moje filmy. Yy, dolecę, dolecę, dolecę. Aj. Shit. Um, chciałbym, żebyście mnie polecali i dawali łapki w górę. Na kanałach swoich, żebyście mnie polecali. Zobaczcie, jaki ładny widok. No, prawda, że ładne? No. Teraz mowa o moim serwerze, przez chwileczkę, bardzo krótko. Um, żeby nie było, mój serwer jest teraz nieaktywny. Nie, nie chce mi się tutaj dodawać adnotacji u mnie, bo <laughs> no wiecie, trochę tego jest. Um, bo kręcimy gameplay, no i wiecie, dupa zbita, za przeproszeniem, yy, że wiecie, że wszyscy grają na gameplayu, a ja chcę, żeby się to wyróżniało. Najwyżej podam w jakimś odcinku World of Pirates, bo przeważnie w tym, no to będę podawał. No to do zobaczenia na serwerze. Dawajcie łapki w górę, polecajcie, komentujcie. No to cześć wam w zasadzie. Cześć. Ej. Dobra, to mi nie wyszło. Sorry bardzo. Yy, komentujcie, dawajcie łapki w górę i polecajcie. Przepraszam za tę powtórkę. Yy, nara. Cześć.